Urodziłam się i wychowałam w Medellin w Kolumbii.
I was born and raised in Medellin, Colombia. My parents were missionaries there.
Moi rodzice byli tam misjonarzami.
There was um, a minister, somebody that was regularly preaching and ministering, you know, there, um, who it came out later had abused many kids.
Był tam też człowiek, który regularnie głosił tam i usługiwał. Później wyszło na jaw, że wykorzystał seksualnie wiele dzieci. W tamtym czasie nie wiedziałam, że wykorzystywał seksualnie inne dzieci.
I didn't know that, that this person was abusing anybody else. I, I knew I was being abused. It started up around that time, maybe six years old, going up until ten years old.
Wiedziałam, że wykorzystywał mnie. Zaczęło się to, gdy miałam sześć lat i trwało do dziesiątego roku życia.
It was sexual abuse, but it had a sadistic element.
To było wykorzystanie seksualne z elementami sadyzmu i tortur.
It had a physical torture type element to it. I mean, it was just raw evil.
Nikt by mi nie uwierzył, gdybym to komuś opowiedziała, poza tym za bardzo się bałam.
Nobody would have believed it if I'd said something. Um, and I was too terrified to anyway.
Do mojego umysłu zaczęło sączyć się przesłanie.
The message that started coming in to, to my little mindset at that time was, this person is preaching and ministering.
Ten człowiek jest kaznodzieją i sługą Bożym. A więc racja musi być po jego stronie, a ja jestem w błędzie.
This person is trusted in our midst. This person must be right and I must be wrong.
Przecież ten człowiek służy Bogu.
This person is used by God. They're a minister.
To doprowadziło moje serce do fałszywej konkluzji, że Bóg mnie nienawidzi.
I made the false conclusion in my heart, God hates me. I mean, it was that clear to me.
To było dla mnie jasne.
I'm stepping into my teenage years as a young woman, and yet I have such deep shame issues and so many realities going on there that I don't feel comfortable with myself.
Weszłam w wiek nastoletni i młodość z poczuciem wielkiego wstydu. Czułam się źle ze sobą.
I don't feel comfortable in my own skin.
Czułam się źle w swoim ciele. Przez te lata nie czułam Boga.
But I couldn't feel God. I could not feel God during those years.
Kolejny okres mojego życia zaczął się pod koniec szkoły średniej i trwał aż do końca studiów.
The next shift that came after that was my senior year in high school, right before I went to graduation.
Mój starszy brat zabrał mnie na wycieczkę i powiedział mi, że człowiek, który mnie wykorzystywał, kiedy byłam dzieckiem, wykorzystywał też inne dzieci.
My older brother uh, takes me on a drive, and he tells me the man who'd abused me when I was a kid, he abused other children, and it became known.
I wyszło to na jaw.
And I just went, okay, this person is evil.
Pomyślałam wtedy, ten człowiek był zły, a Ewangelia jest kłamstwem. W moim sercu zapuścił korzenie cynizm i błyskawicznie stałam się ateistką.
The gospel's all a lie. And this cynicism just takes root, and I, I just from one minute to the next, I just go into atheism just like that.
Doszłam do wniosku, że najlepszą rzeczą, którą mogę zrobić, to się zabić.
The immediate conclusion was, best thing to do is probably to kill myself then. All pretense just dropped, basically.
Odpadły wszelkie powody udawania, że wszystko ze mną w porządku.
All sense of acting like I was fine dropped, and this cynicism came out, and this rage and bitterness came out.
Górę wziął cynizm i poczucie zgorzknienia.
Go to college now, and I hit the campus with a new version of myself <laughs> in that way.
Poszłam do koledżu i uderzyłam wszystkich moim nowym obliczem. Miałam napady gniewu i niszczyłam wszystko w moim pokoju.
I would fly into rages and break everything in my dorm room.
Mówiłam i myślałam o samobójstwie.
I was talking about and thinking about suicide.
Do pewnego stopnia szukałam pomocy.
Um, but I, but I, I was still at that point somewhat reaching for help in, in terms of I was still going to counseling and that kind of thing.
Chodziłam na sesję poradnictwa. Ale pewnego dnia zamknęłam się w pokoju, wzięłam do ręki metalowy pręt i zniszczyłam wszystko, co się tylko dało.
But this, this one specific day, um, I went to my dorm room. I took like a metal aluminum rod or something and broke every possible thing that was in my dorm room.
Tam były czyjeś okulary. Wzięłam je w rękę i rozgniotłam je ręką o ścianę.
And I had, um, glasses, and I would just picked up the glasses and just smashed them on the wall with my hands.
W moje dłonie wbiły się kawałki szkła i wtedy usiadłam.
And I have pieces of glass, and I'm just sitting there with the pieces of glass, just grinding them into my hand, just grinding them and just sitting there.
Wyszłam stamtąd i ruszyłam po schodach w kierunku dachu budynku.
So I get up and I start going up the staircases to the roof of the college dorm.
Byłam na ostatnim piętrze i zaczęłam iść wzdłuż holu.
And, um, I get up to the top floor, and I'm walking down the hallway, and all of a sudden, a, another student from the college just stands in front of me, between me and, and the trapdoor.
Nagle stanęła przede mną inna studentka koledżu. Stanęła pomiędzy mną a wyjściem na dach. Nie patrzyłam na nią.
I'm not even looking at her. I'm just looking straight up at the trapdoor that I'm gonna go through, that I'm gonna end my life.
Patrzyłam tylko na to wyjście, przez które zamierzałam przejść, aby zakończyć moje życie.
And I'm just looking up, and, and this girl, she said, hey, Shelley, she goes, um, looks like you cut your hands.
Wtedy ona powiedziała: hej, Shelley, spójrz na swoje ręce.
And I, I wasn't even looking at her.
Odpowiedziałam: tak, wiem.
I was like, yeah, you know, whatever.
Wtedy ona powiedziała coś prostego.
And, um, it was just so simple.
Chodźmy do łazienki, żeby je umyć.
She just said, let's go to the bathroom and just kinda wash your, wash that off your hands, okay?
Wtedy zawróciłam. Na drugi dzień znalazłam się w szpitalu psychiatrycznym.
And all of a sudden, I just find myself turning around. And so I end up in a, in a psychiatric facility by the next day.
Wtedy wyrzuciłam to z siebie.
And I just lose it.
Zaczęłam łkać i przeklinać tego człowieka, który mnie wykorzystywał.
I just start sobbing, and I start cussing out the person who abused me, and all the hatred and all the bitterness starts coming out.
Wyszła ze mnie cała nienawiść i gorycz.
Um, I'm at the end of my strength.
Doszłam do kresu swoich sił.
I realize there's nothing in me but bitterness and hatred and rage and all of that.
Zdałam sobie sprawę, że jest we mnie tylko gorycz i nienawiść. I wtedy zawołałam do Boga.
I actually cried out to God in that place.
Jeżeli istniejesz, to musisz mi pokazać, że istniejesz.
I said, if there's a God, you have to show me that you're real.
To musi być coś, co jest pomiędzy mną a tobą, bo nie chcę wierzyć w to, co mówią mi inni ludzie.
And it has to be between you and me. I can't believe what somebody else says. And you have to show me that you can do something about this pain.
Musisz mi pokazać, że możesz coś zrobić z tym bólem. Nic się wtedy nie wydarzyło.
Nothing happened in that moment, except I found out later a group of students on campus started praying for my salvation right at that same time.
Oprócz tego, że dokładnie w tym momencie grupa studentów zaczęła się modlić o moje zbawienie.
A tiny amount of hope started creeping in at that point, and that's what kept me from that, that after ten days or whatever it was, I got out of the hospital and I was doing a little bit better.
Zaświtał mi promyk nadziei. Jakieś dziesięć dni później wyszłam ze szpitala. Miałam się nieco lepiej. Pewnego dnia byłam w akademiku, gdy zadzwonił telefon.
And then one day I'm in my dorm, and um, the phone rings, I pick it up, and it's my history professor.
Odebrałam. Okazało się, że dzwoni mój profesor historii.
Um, the, and he was known as really the one of the only spirit-filled uh, faculty members at this at this school that, that really was active in leading a Bible study and encouraging other believers and stuff like that in that way.
On był wtedy znany jako jedyny napełniony Duchem Świętym profesor na tym wydziale. On prowadził grupy biblijne i zachęcał innych wierzących. Zadzwonił do mnie i rzekł: Bóg mi powiedział, żebyś przyszła dzisiaj na studium biblijne.
So I'm on the phone with him. He says, God told me that you're to come to the Bible study today.
Pomyślałam, że odpowiem mu: nie, nie, nie pójdę na to studium.
I opened my mouth to say, no, I'm not going to that Bible study. And I heard myself say, yes, I will be there.
Ale usłyszałam, że mówię coś innego. Będę tam.
So I came in the back, just waiting to catch the professor's kind of eye and be like, yeah, I showed up for this meeting or whatever.
Poszłam tam, żeby pokazać, że jestem, ale w trakcie trwania tego spotkania jeden z liderów spytał, czy możemy się o ciebie pomodlić?
And then right in the midst of that, um, that one of the leaders of our Bible study says, um, can we pray for you? And I go, yeah, sure.
Powiedziałam, tak, jasne.
You know, pray for me.
Módlcie się o mnie.
They lay hands on me, and I'm just sitting there.
Położyli na mnie ręce, a ja siedząc tam zamknęłam oczy.
And um, I just, I close my eyes because I'm more because I'm disgusted that I'm even present in this situation than, than anything like reverential in that way.
Zamknęłam je bardziej dlatego, że byłam zniesmaczona tą sytuacją, aniżeli z szacunku do Boga. Przez głowę przemknęła mi myśl pod adresem Boga.
But I did have like one little thought that I offered up to, to God. If you're gonna show yourself to me, you better do it now, because I will never humiliate myself like this again.
Jeżeli chcesz mi się objawić, to lepiej zrób to teraz, ponieważ już nigdy się tak nie upokorzę. I on przyjął to wyzwanie.
And he took that phone call. He picked it up. It was like this weight of this presence of God that just rested on me.
Odczułam falę Bożej obecności, która na mnie spoczęła. Nagle znalazłam się w tym pomieszczeniu sama z Bogiem.
All of a sudden, I was in a room by myself before God. And it was terrifying and awesome.
To było przerażające i niesamowite. Główną myślą, jaką wtedy miałam, to było, o jak bardzo się myliłam.
And the big, the dominating thing that was going through my mind and through emotions was, oh my goodness, I was so wrong.
On naprawdę istnieje.
Like, he exists.
Wiedziałam bez cienia wątpliwości, że On istnieje i że jest tu obecny.
He exists. I knew without any shadow of a doubt he existed, and he was real and he was present.
Zaczęłam płakać.
And I just started weeping.
Pomodliłam się modlitwą zbawienia.
They led me through a prayer of salvation, and I prayed for it.
Nastąpiła radykalna zmiana, niczym ze śmierci do życia.
There was such a radical shift. I mean, it was from death to life. They prayed with me also just to be filled with the Holy Spirit.
Modlili się też o to, abym została napełniona Duchem Świętym.
And um, it was neat because what I experienced wasn't like a, you know, dramatic, you know, bursting of tongues or something.
I to, czego wówczas doświadczyłam, było bardzo miłe. Nie zaczęłam mówić innymi językami, ale odczułam wewnątrz małe źródło radości.
But what I experienced in that moment was uh, like a little fountain of joy. That's That's the way I can describe it.
To było takie ciche, spokojne źródło, które zaczęło wypływać z mojego serca.
It was just like this little fountain, this just quiet little joy that just started coming up in my heart. And I got to um, be here right in the midst of the starting of the International House of Prayer here in Kansas City.
Byłam świadkiem powstania Międzynarodowego Domu Modlitwy tutaj w Kansas City.
So I'm a worship leader, full-time Bible school teacher, and intercessor.
Jestem liderem uwielbienia oraz nauczycielem w szkole biblijnej.
I realized without any doubt in my mind, something set inside of my heart, and I went, if I can touch that love, if I can feel what God feels for me, if I can set my whole life continually pursue that and reach for that and try to get that understanding, that is what has the power to heal me.
Jestem też wstawiennikiem. Coś do mnie bardzo głęboko dotarło. Jeżeli mogę dotknąć tej miłości, jeżeli mogę poczuć to, co Bóg czuje do mnie, jeżeli całe moje życie nakieruję na dążenie do tego, to właśnie to ma moc, żeby mnie uzdrowić.